Mam tutaj truskawki, malinki, borówki i porzeczkę. Tutaj sypiemy borówki, truskawki, malinki. Takie kostki lodu mogą służyć do lemoniady.
O, co to jest?
Kwiatki.
Jadalne?
Tak. Okej, te kosteczki są gotowe. Brakuje im jednego składnika, który nazywa się woda. Czysta, zimna powinna być tutaj woda.
Oj, zrobiła mi się tutaj taka mała powódź.
Mogę ci pomóc. Uważaj, nie lej do tego, tylko do dziury. Okej. Chyba już wszędzie jest nalane. Idę to teraz zamrozić.
U mnie też swoje.
Trzeba uważać, żeby się nie wylała woda. Dobra.
No i jeszcze się robi.
A teraz zrobimy lemoniadę. Wsypiemy tutaj do tej mikserki ogórki. Teraz nałożymy na to to.
Teraz mogę?
Mocno pociągnij. Poczekaj, teraz mocno ciągnij. Teraz chyba są gotowe. Tak, przesypiemy je do sitka. O tak.
Ło, robi nam się już lemoniada.
Ubijanie, żeby przejechał tam cały sok. Dobra, dodamy miodu.
Już jest?
Teraz potrzebne są nam tylko już kostki lodu.
Chciałam tutaj trochę postukać.
Mama, chodź tu do nas!
Hello! Co to jest?
Lemoniada!
Bałagan, a nie, lemoniada. No to co, pijemy? Maniu, co ty tu zrobiłaś? Takie kulki? Piękne. Chcesz z kulką, Mania? Patrz, jak będzie ładnie wyglądało.
To będzie dla mamy.
No dobra, to kto próbuje pierwszy?
Mama, bo my robiłyśmy, a to dla ciebie.
A, dobrze, mama. Mmm. Wspaniała, niepowtarzalna, kolorowa, owocowa lemoniada nie tylko na przyjęcia dla dzieci.
Miam, miam. Kieł.
Prawda?
Tak.